Witamy Was w Zamościu. Ola, Ola i
Podnieś tą kamerę, podnieść i robuj. <laughs> Spontaniczny wyjazd do Zamościa, godzina 16.
popołudnie dzisiaj w Zamościu. Byłaś?
Nie.
Czegoś taka wysoko?
Bo ty jesteś kurdupel.
O, 10 cm podeszwy.
Na pewno. Pamiętasz, co zaparkowaliśmy?
No właśnie miałem to mówić, że jesteśmy na Zamenhofa. Na jakiej ulicy mamy zaparkowany samochód?
Ja nie wiem, będziemy szukać. <laughs>
Naprzeciwko Bastionu. Może trafimy, zejdź. Samochód idzie. A tu jest zakaz wejścia, zakaz wjazdu.
Ale nie wejście. Tędy czy tędy?
Albo tędy, albo tamtędy. Tam główne wejście. Idziemy na rynek. No i chyba musimy nawigację odpalić, żeby pochodzić po rynku.
Perła Lubelszczyzny.
Zamościu, słucham?
Perła Lubelszczyzny.
Urząd Miasta. Idziemy tędy, czy wracamy? Chodźmy głównym wejściem.
No tędy.
Dużo ludzi dzisiaj, niedziela popołudnie, 28 stopni ciepło.
A ciepła jak już, a nie ciepło.
Ciepło. Pamiętasz?
Nie.
Była jesień.
Co?
Czemu kotwica w Zamościu?
No weź zrób tego. Patrz, jaka piękna ściana.
Idź, kupujesz sobie cebularza?
Nie. Patrz, jaka piękna ściana zdjęć.
No i wchodzimy na główny rynek.
Ale w sumie to jest tak piękne miejsce, że...
Jeszcze scena nierozebrana. Po koncercie.
I drugi mostek z kłódkami poprzypinanymi.
Twierdza. Ładny jest ten kościół.
Zwykły kościół, co ty wymyślasz? Jaki ładny. Zwykły mur z krzyżykiem.
Z krzyżykiem. <laughs> Bezbożny.
Słucham? Jak się spaceruje?
Dobrze, ale oczywiście gonisz.
Ja idę za tobą, próbuję ciebie dogonić. I tak rządzi teraz twój pęcherz.
O.
I żołądek.
O.
Idziemy coś oddać i coś przyjąć.
<laughs> Durne.
No i pierwsza potrzeba będzie załatwiona.
Tutaj, widzisz, pozakrywanie jest siatką maskującą.
Chyba tak. Chyba tak.
To jest jakiś spichlerz, arsenał.
Arsenał. Się mówi arsenał. Zakaz wstępu na wały. W końcu jakieś informacje. Fragment balustrady schodów ratuszowych. Niestety zakaz wstępu. To jest ładnie.
Stare kamienice bardzo.
Czemu tam tyle ludzi jest?
Boisko, więc pewnie jakiś mecz jest.
No i tak sobie spacerujemy.
Próbujemy.
I głodujemy.
Nie.
Tam jakaś impreza. Meczek.
No.
I jesteśmy w parku obok.
Chociaż właśnie chyba otacza to wszystko. To jest część elementu. Znaczy to jest jeden z elementów bastionu.
Co ty opowiadasz? Może i tak.
Nie może i tak, to na pewno.
Chodź zobaczymy wodę. Patrz, jaka fontanna. A gdzie tęcza? Szkoda, że woda nie jest czysta, to by fajniej było widać. Patrz, jak tam rekin zapierdziela. Jaką falę robi. <laughs> Jakiś wariat, zobacz, coś mu się stało. Wszystkie spokojnie pływają, on tak zapierdziela, zobacz. Mecz Ligi Mistrzów się tu odbywa. Idziemy zobaczyć.
Czwarta liga. Popatrz, jaka kolejka.
I kolejka na meczyk do kasy biletowej.
Zaczęli chyba grać, nie?
Nie wiem.
Tak.
Ty jesteś fanem i kibicem od urodzenia z krwi i kości.
Na pewno. Mhm. Na pewno.
Mieliśmy piłkarza, który w 14 minucie w 1964 roku na <laughs> boisku.
Nie.
No?
Nie.
Nie pamiętasz?
Nie.
Tego nie pamiętasz akurat. Dobra, idziemy dalej coś zjeść.
Poszukamy pizzy.
Tędy? Tutaj nie znajdziemy jej.
Wbijajcie w Zamoście na spacer. O.
Trzeba najpierw nakarmić, a później dopiero zabierać.
No to zaraz cię nakarmię.
Przyjemny park.
Już idziemy do twojego jedzenia, już.
Przyjemny park, nie? Przyjemny.
Przestań. Trawa zwykłe, drzewa zwykłe, woda zwykła. Ryb trochę więcej niż normalnie.
No nie, patrząc na blokowiska, to takie zwykłe.
No i chłopaki. Ja Pedro. Wychodzimy, tak? Co?
Kulko jałowcowa.
Mówiłaś już, że cały bastion. Już mówiłaś. Dzieciom Zamojszczyzny wymordowanym, wywiezionym przez hitlerowców w latach 1942-1943. Bryczki w Zamościu, nie tylko w Krakowie. O parkingach, że nie zdzierają w weekendy. Tak jak gdzieniegdzie.
No w dni robocze jest tylko park.
I znowu kulki. Śmieszne zielone kulki. A tu mamy pomnik Jana Zamoyskiego. I wracamy na rynek główny zjeść. Najpierw poszukać, a potem zjeść.
Pizzę.
Patrz, jaki psina, tylko tam daleko, daleko czarny.
Ale szczeniak. To taki jak twój brat ma, tylko że czarny.
No gdzie? To nie jest tak.
No oczywiście.
To nie jest Labrador. Dobra, wychodzimy. A to scena jeszcze po... Jak to się nazywa? Po tych koncertach TVP2, trasa wakacyjna.
TVP2, ta trasa koncertowa. Jest, na wprost.
I kocur.
Jaki gruby, jaki piękny.
Nie piękny, tylko spasły kocur.
Jaki spaśny.
Idziemy poszukiwać samochodu.
Tutaj mamy.
I powoli wyjeżdżamy z Zamościa. No bazarki, ale nieczynne dzisiaj. Punkt rozpoznawczy, że dojeżdżamy do Lublina. Wieży, nadajniki, wysoka wieża z nadajnikami. I Lublin. Słucham?
Flaga nie powiewa.
Nie powiewa. Słup, ale flaga nie powiewa i przed nami Zamek Królewski w Lublinie. Nie mylić z centrum tym handlowym obok. <laughs> Taki żart. Proszę mi nie wyjeżdżać teraz. Spróbuj gdzieś zaparkować o tej porze. Tak, żeby było zabawnie, to po lewej stronie jest ścieżka rowerowa, której nie ma. W sensie niedostępna. Plac Litewski.
A w tym kościele kto był?
Papież.
W tym kościele, a raczej w tym miejscu, bo chyba tego kościoła nie było. Znaczy generalnie tutaj nic naokoło nie było. Były pola. I to miejsce w 80 którymś roku. 7, 8, 9. Tak mi się wydaje. Koniec wycieczki po południu w Zamościu. Do następnego.